Hello, witam Was bardzo serdecznie. Wykopki w poszukiwaniu historii. Jesteśmy osiemset czterdzieści, tak pięćdziesiąt metrów nad poziomem morza i mamy oczywiście opuszczony dom w górach. Czy się da wejść? Czy nie, to zobaczymy. Tak to wygląda. Zejdźmy tutaj poniżej. Taki domek letniskowy. Tak mi się wydaje, że to był. Tak to wygląda od dołu, od góry. Nie wiem, czy nie widziałem czasem otwartych drzwi. Jak to może wyglądać, ale nagramy sobie wszystko powolutku. Tu ktoś wyciął dziurę, ale tam jest jeszcze jedna płyta. Się nie dostał do środka. Tu jest zamurowane. Na pewno tamte drzwi też są zamurowane, co są otwarte. A z tej strony jak jest? Okno zamurowane, znaczy zategowane. Czyli tak to wygląda. Tak z tej strony zamknięte jest. Zaśrubowane, widzicie? Nawet niedawno pewnie ktoś tam był. Ale jak jest zamknięte, to oczywiście nie wchodzimy. Tam jeszcze zobaczymy. Wyjdziemy wyżej. O, tak to wygląda. Ha. Taki, jakby to powiedzieć, domek czarownicy. Tak więc tyle na tyle. Taki króciutki filmiczek, jakby to powiedzieć, z opuszczonego budynku. Tak więc dzięki za oglądanie. Pozdrawiam Was wszystkich bardzo serdecznie. Wykopek, wykopki w poszukiwaniu historii.